Cześć i czołem! Dzisiaj nagrywam z moją przyjaciółką Zuzą Juszczuk. Tak, jak widzicie, tutaj mam już czat otwarty. Czekajcie, muszę napisać, że jej nagrywam. Już nagrywam. Co ja napisałam? Nagrywam, okej. Tak, już nagrywam. Dobra. Czekaj, powiem, że coś napisałam. Powiedz coś. Powiedz coś napisałam. Coś. Napisałam, sorry, ja takie lagi mam, troszkę takie błędy. Coś taki. VIP, sorry, coś tam. Właśnie cicho mówię bardzo, ale to tak. Okej. Dobra. Tak wyglądam. Ja, no jak widzicie, jestem VIP. No już dawno byłam VIP, choć tam już chyba filmików nie robiłam. A i tak, hej ludzie, oglądajcie. Dobra, ja tak. Dobra, i to słodkie napiszę. Co? S, W, E, S. Czekaj, sweter napisałam. Wąsiki. Kurczę, co ja piszę? Dobra, czekaj, sweet, wąsiki. Jakie mam lagi? Po prostu nie rozumiem tego. Okej. Tak, tak wyglądam. Mam fajną bluzkę nową z taką z pączkiem. Ja lubię pączki. Ja tak niezbyt lubię pączki, ale po prostu tak mi się rzuciła w oko i zmieniłam sobie lukier, bo był różowy. Tak chciałam tak jakoś zaszaleć dzisiaj. No to zaszalałam. Wiem. Dobra. Tak. Fajnie. No ona jest... Tak, ona, to jest właśnie ona. Tak, i muszę jej dać gra, bo ja powiedziałam. Ona kiedyś była VIP właśnie przed chwilą, jak gdzieś. I go straciła jak Lady Bunny. A tak, i pozdrawiam dzisiaj. Pozdrawiam cię. Czekaj, muszę do niej. Dobra, tak. Pozdrawiam dzisiaj Lady Bunny. Jak zwykle. Lady Bunny. Bunny, Bunny, tak mówię. Zaczekajcie, muszę włączyć muzykę, bo mi kazała. Czekajcie. S, L, N Gomez. Weźmiemy Selenę Gomez. Po prostu weź jakąś muzykę, jakąś taką fajną, bo ja bardzo lubię to, to jest bardzo fajne. Czekajcie, kupuję reklamy.
Szukasz nowego telefonu, zastanawiając się, czego dokładnie potrzebujesz i na co możesz sobie pozwolić?
Kupię reklamy jak zwykle. Patrzę, 4, no proszę szybciej, dobra.
Duży ekran, pojemna bateria.
No i jestem, zaczekajcie. Dobra, jestem. To słychać chyba. Już nie wiem dokładnie, ale chyba coś słychać. Czekajcie.
Dobra, coś słychać. Tak, no, dobra, czekaj. Dobra, czekaj, mam pomysł. Nagranie jaki? Jaki? Dobra, wyłączyłam. Włączyłam, okej. Tak, jak widzicie, no, on jest trochę takie. Dokładnie takie niezbyt takie ma być, ale jest idealnie do siebie widzę. Okej. Tak, i nic tutaj jest może Arta, czy Luka. Tak. Chwilę to zajmie, okej. Lub nowa, ja załóżmy coś w tym stylu. Jej, teraz tak to lubię, wszystkie tą piosenkę i tak śpiewać zaczęłam. Dobra, i może nie wiem, co napisać. Tak, i to będzie odcinek specjalny z moją koleżanką z Karim. Okej. Dobra, tak. I co napisać? Luk może idealna. Ale nie. Wąsiki. Zawsze wąsiki robię. I widzicie to kiedyś ja? Tak. Nazwa odcinka L, E, T, przecinek S, P, L, P, L, A, E, Msp, odcinek, nie wiem, 2, 8, S, P, S, J, A, L, N, E, specjalny i wąsiki. Dobra, tak wszystko. Dobra, tak. Okej, dobra, tak wygląda. No. Tak. Tak. I chcę, żebyście się dołączali do mojego klubu. Czekaj. Jak ja to nazywam? A, My Friends. My. Czekaj, takie wielkie. Dobra, F, R, N, D, S. Okay. Dobra, tak, My Friends. Tutaj jest to młody człowiek. O! Best Friend Cult Forever. To nowy jakiś chyba klub. Nie wiem, mój to jest tak. Nie wiem, czy nie że mi królową. Dobra, Windows, tak. To była Tak, właśnie tutaj takie coś. No. Witaj. Oto mój klub. Zaczniesz nagrywać, to pisz hej, ja też dobrze i napiszę. Ja Nagrywam od 6 minut. Dobra, nagrywam, a coś mi napisałam. Okay. To mój klub, dołączajcie się do mojego My Friends, tak, takie coś. I piszę My Friends, po prostu. Takie coś, taką dziewczynę, taka dziewczyna i tu taka ja. Taka mała, taka, ale to nie jest w tym kocie, tylko w takim innym, w dusi. Ale to też bardzo dobre, polecam. To Friends, takie różne jakieś do widzów. Tak, tak. To po prostu ona pierwszy raz nakręca ten odcinek i to takie dla niej takie, no takie coś ma jakieś sobie, nie wiem co, ale dokładnie. Tu będę się cieszyć. Tak myślę i tak wyglądam. Tak się wyglądam, po prostu wyglądam to tak. Już wam pokazywałam chyba. I to tak dokładnie pokażę wam mój pokój, bo mam kilka zmian. Napisz hej, jak... Hej, nagrywam 7 minut. Nagrywam 7 minut. Dobra, czekajcie. Hej, nagrywam 7 minut. Okej. Dobra, tak mój dom. Takie, troszeczkę takie zmiany się zaczęły. W ogrodzie. No nic takiego wielkiego. Ale w kuchni troszeczkę tak, troszeczkę taki stół i takie krzesełka i widzicie, a w pokoju też wielkich zmian nie ma. Choć chyba muszę sobie umyć mojego pyszka. Nie, nie jest umyty, myślałam. Dobra, mam 20 lowków, dodajcie mnie. Dobra, hej. I napiszę też hej do niej. Dobra, hej, też do niej tak napisałam. Po prostu lubię pisać do przyjaciółki. Czekaj, no skończyło się, zaczekajcie, muzyka się. Czekaj. Dobra, będzie lepiej. Tak, dokładnie, no co ja mogę powiedzieć. Tak wygląda MSP nasz, mój, nasze, czekaj, pożegnaj się. Dobra, jeszcze może chwileczkę. Dobra, może... Ja dzisiaj tak nie pokazywałam, tylko bardziej gadałam, więc dobra, napiszę C, O, Ż, E, G, N, C, Kari. Dobra, pożegnaj się Kari. <laughs> Ale takie pożegnaj się Kari już. Dobra, ja pa i teraz ona napisze pa. Bardzo się cieszymy, bardzo się po prostu ja cieszę się, ja tak czasami filmu jestem chora troszeczkę, ale jakoś wychodzi, wiecie. No i tak, zaczekajmy, ona musi napisać. Zaczekajcie.